Przechodzimy do kategorii M30, miejsce trzecie, czas 2 godzin 5 minut 52 sekund. Miejsce trzecie, Paweł Siatecki, Poznań. Zapraszamy Pawła do nas. Jest Paweł. Miejsce drugie, uwaga, miejsce drugie, jest Paweł, super. Miejsce drugie, Piotr Myślak, Owoc Biega Team, Poznań, 2:05.11. Gratulacje, Piotrze. No i zwycięzcą w tej kategorii wiekowej, uwaga, z czasem 2 godzin 4 minut i 34 sekund zostaje Józef Pawłowski, Triton Konin. Ósmy Open.
Józek to ma kibiców. Wszędzie.
Brawo, Józek. Jeszcze ich nosi, jeszcze ich nosi, dobrze. Gratulacje.